Cześć, słuchajcie, dzisiaj kolejna odsłona naszego cyklu hashtag klikajażdżyka. Dzisiejszy odcinek poświęcony, nie boję się użyć tego określenia, gwiaździe i filarowi skierniewickiego samorządu, osobie, która w moim przekonaniu, i nie boję się tego powiedzieć, dała przykład, przykład wielu radnym, wielu pokoleniom radnych nawet, biorąc pod uwagę poszczególne, poszczególne kadencje skierniewickiego samorządu, dała przykład postępowania, postępowania, możliwości, jakie przed radnymi się otwierają i, i, i rzeczywiście zainspirował, wydaje mi się, wiele, wiele osób, co, co widać jak najbardziej w tej kadencji chyba szczególnie. No więc mowa oczywiście o, o naszym, naszym judoce, trenerze, człowieku, instytucji, panu Jerzym Gołębiewskim. I słuchajcie, może trochę, trochę historia. Jakby tak popatrzeć na działalność polityczną, przepraszam, samorządową, samorządową pana Jerzego, to, to można dojść do wniosku, że mniej więcej przyświeca mu ten sam cel, co, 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 co kiedyś P S L-owi, e, czyli, czyli na pytanie, prawda, do, skierowane do szefa P S L-u, przewodniczącego P S L-u, e, kto wygra wybory, to, to, to stara, stara anegdota z Pawlakiem, tak jeszcze, kto wygra wybory, bez wątpienia będzie to nasz koalicjant. E, mniej więcej jakby ten cel funkcjonowania przyświeca panu Jerzemu. E, no i właśnie, właśnie zademonstrujmy, pokażmy to. E, dwa tysiące drugi rok, pierwsze wybory, w których startował pan, pan Jerzy, może przepraszam, pierwsze wybory, w których dostał mandat radnego. Nie wiem, czy pierwsze, w których startował, bo jak gdyby tak daleko pamięć P K W nie sięga i archiwa P K W. Natomiast w dwa tysiące drugim roku startował pan Jerzy z Komitetu Porozumienie dla Skierniewic. Jak niektórzy z Was pamiętają, pewnie było to, był to komitet wyborczy założony przez świętej pamięci pana prezydenta Bogusza. W dwa tysiące drugim roku zostaje, zostaje on radnym właśnie z tego komitetu. Jest prezydentem, zostaje wtedy pan, pan Bogusz i w dwa tysiące szóstym roku znowu pan Jerzy startuje z komitetu Razem dla Skierniewic. Z tym, że tym razem różnica jest taka, że prezydentem zostaje pan Leszek Trębski, nowy prezydent miasta Skierniewice, i zaczyna rządzić większość pana, pana Leszka Trębskiego. Wtedy to jeszcze był komitet Prawa i Sprawiedliwości, tak? Bo, bo z tego komitetu pierwszy raz pan prezydent Trębski stał się prezydentem. I słuchajcie, no tutaj jak gdyby trochę się już zaczyna zmieniać, bo jak gdyby ta siła ciążenia tej władzy wykonawczej i większości w Radzie, no tak mocno oddziaływuje na, na pana radnego Gołębiewskiego i zaczyna on no, współpracować, krótko mówiąc, z, ze środowiskiem pana Trębskiego.
No i w dwa tysiące dziesiątym roku, mimo że w dwa tysiące dziesiątym jeszcze Porozumienie dla Skierniewic startowało w wyborach, no to już pan, pan Gołębiewski startował z Komitetu Wyborczego Wyborców Leszka Tremskiego, tak? No i mamy kadencję dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące czternasty. Tutaj współpraca oczywiście się, się bardzo dobrze, dobrze układa i w dwa tysiące czternastym roku pan radny znowu startuje z komitetu ówczesnego prezydenta Tremskiego, Komitet Wyborczy Wyborców Leszek Tremski. No i teraz znowu następuje pewna zmiana, bo prezydentem zostaje pan, tak, Krzysztof Jażdżyk. Pan Krzysztof Jażdżyk i ma on swoją większość w, w Radzie Miasta. Wtedy po raz pierwszy zostaje przewodniczącym radny pan Melon, et cetera. Jak gdyby zmienia się zupełnie układ polityczny. No i znowu ta, to oddziaływanie, to przyciąganie jak gdyby do, do, do władzy wykonawczej pana Jerzego jak gdyby tak odciąga trochę od komitetu, z którego, z którego startował. No i zaczyna się znowu jak gdyby współpraca i zaczyna się takie dosyć elastyczne przejście, aby w dwa tysiące osiemnastym roku już oficjalnie pan radny wystartował z kolejnego komitetu wyborczego, czyli Razem dla Skierniewic pana Krzysztofa Jażdżyka. E, no, to teraz jeżeli chodzi o historię, krótko mówiąc, pan, pan radny źle się odnajduje w, w opozycji, co tu dużo mówić. To całkiem zrozumiałe, że to nie, niełatwa rola, prawda? No i co? To, to tyle, jeżeli chodzi właśnie o, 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 o historię. Przejdźmy może wobec tego no, do kwestii, kwestii majątkowych i tego, gdzie, gdzie pan radny i jak pan radny zarabia. Otóż zacznijmy od tego, że pan radny oczywiście od wielu, wielu lat, jak wielu z was wie, jest szefem jednego ze stowarzyszeń sportowych, Wojownik. Jest to stowarzyszenie, które no przynajmniej na papierze jest jednym z bardziej licznych i jednym, jednym z których, no, na, no, które, na które od wielu, wielu lat rzeczywiście dotacje z miasta idą, idą i to szerokim strumieniem, to jest od, od dwustu tysięcy do, do dwustu trzydziestu, dwustu czterdziestu tysięcy, w zależności od roku i w zależności od tego, że tak powiem, skąd się te pieniądze biorą, bo to jest część pieniędzy na stowarzyszenia, a część jest pieniędzy z, uwaga, z, z budżetu obywatelskiego. To jest, to jest w ogóle ciekawe. To znaczy składane są wnioski o prowadzenie zajęć w przedszkolach na przykład sportowych. No i te zajęcia wygrywa, czy tam dostaje, jak gdyby, bo to w projekcie jest opisane, tak?
Stowarzyszenie pana, pana, pana Jerzego. I te zajęcia są prowadzone. Oprócz tego, jak gdyby wojownik rozwija się także poza ramy, mury naszego miasta i w tej chwili, w tej chwili również prowadzone są zajęcia w Słupi, w Lipcach Reymontowskich, w Głuchowie. Ten klub prowadzi, tak? To jest jak gdyby jedna, jedna rzecz. No tutaj oczywiście pan, pan radny, trzeba też powiedzieć, jaką funkcję w Radzie Miasta pełni, to znaczy jest od wielu, wielu lat już którąś kadencję z rzędu przewodniczącym Komisji Kultury i Sportu, która oczywiście opiniuje, opiniuje podział pieniędzy na stowarzyszenia. To jest jak gdyby jedna rzecz. Druga, druga rzecz to jest taka, że pan radny, jak oczywiście, to, to mówię, ta inspiracja, jak wielu, wielu radnych, pracuje w spółce miejskiej. Jest zatrudniony na jedną, drugą etatu w, w Osirze. W Osirze. Także, także to. No i jeszcze w szkołach podstawowych, tak, w szkole podstawowej w Strzybodze, ale to już, to już akurat nie na, na terenie miasta i, i w innych szkołach właśnie. Co jeszcze? Aha, no i w dwa tysiące osiemnastym roku tutaj w dwa tysiące osiemnastym roku również żona pana radnego dostała pracę na miejskim, nazwijmy to w ten sposób, i została zastępcą kierownika Urzędu Stanu Cywilnego. To mniej więcej tak się przedstawia. I słuchajcie, co jeszcze. No, może byśmy tradycji, żeby stało się zadość, przeczytamy ostatnie oświadczenie, informację o ostatnim oświadczeniu majątkowym za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Jerzy Gołębiewski, lat pięćdziesiąt dziewięć, radny z okręgu numer jeden. W wyborach startował z listy prezydenta Krzysztofa Jażdżyka Razem dla Skierniewic. To ten, znaczy to już trzeci komitet, tak? Um, ubiegając się o kolejną kadencję w Radzie Miasta, uzyskał rekordowo wysokie poparcie osiemset dziewięćdziesiąt sześć głosów. Rzeczywiście tutaj trzeba też dodać, że, że nie, nie, niekoniecznie warto jak gdyby porównywać wartości z dwa tysiące osiemnastego z wcześniejszymi, bo zmieniła się ordynacja i zmieniła się trochę, trochę listy i to są po, po kilkaset głosów. No, no, no różnice są duże, tak? Jeżeli porównywać nawet osobę z osobą, więc... Ale to, to tak, przepraszam, tak, czasami na takie wtręty sobie pozwalam. Um, tak. Jest nauczycielem w szkole podstawowej w Trzybodze. W miejskiej spółce Ośrodek Sportu i Rekreacji zatrudniony jest na pół etatu. Radny wyraźnie nie chce wdawać się w szczegóły dotyczące osiąganych dochodów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W związku z powyższym oświadczył, że za dwa tysiące dwudziesty drugi rok złożył P I T trzydzieści siedem B i trzydzieści siedem C. Słuchajcie, to, to, to ciekawa rzecz. Wykazał dochód w wysokości, uwaga, sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące zeta.
Szacun, naprawdę, kurde. To jest, to jest coś. Z tytułu wynajmu lokalu, mieszkania osiągnął, no tutaj słuchajcie, z tytułu diety radnego dwadzieścia cztery tysiące trzysta trzydzieści jeden złotych i dwadzieścia trzy grosze, czyli do tamtych dwustu jeszcze, jeszcze radnego. Ehm, no dobrze, tutaj są takie dywagacje dotyczące tego, ile zarabia mniej więcej w szkole, ile zarabia w OPSiRze. Ehm, na koncie Jerzego Gołębiewskiego minionego roku odłożyła, no odłożył taką kwotę. Nie, słuchajcie, ja będę się jednak trzymał tego, że, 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 że nie czytamy, ile, ile dany radny odłożył, czy, czy ile ma akcji, obligacji, et cetera. To dla zainteresowanych otwórzcie sobie oświadczenie majątkowe. W końcu od tego one są, żebyście się orientowali, jak, jak na przestrzeni lat zmienia się sytuacja radnych i gdzie oni pracują, bo, bo ja uważam, że to zarabianie pieniędzy to, to, to jest, to jest najbardziej istotne, tak? Żeby, żeby sobie uświadomić jak gdyby pewnego rodzaju powiązania i to, to jak głosowanie danego radnego może, jaki, jaki może być powód takiego, a nie innego głosowania, tak? Jeżeli już o głosowaniach mowa, no to, to warto chociażby wspomnieć ostatnią sprawę, a więc plan zagospodarowania na osiedlu Widok. Jak wiecie, pan radny jest przedstawicielem Widoku od dwudziestu jeden lat. dwadzieścia jeden? Tak, dwadzieścia jeden. No i pan radny oczywiście był za, za zmianą planu zagospodarowania, za tym, żeby postawić blok wieżowiec przy ulicy Szarych Szeregów, za tym, żeby postawić blok przy, przy Wagnera. Przepraszam, postawić, żeby zmienić plan w ten sposób, żeby można było postawić, bo oczywiście tutaj nie, nie, nie głosował za inwestycją samą jako, jako taką. I, i, I co ciekawe, pan radny też nie brał zupełnie, to, to, to była rzecz, jest rzecz bardzo bulwersująca dla wielu mieszkańców Widoku. Pan radny w żadne dyskusje się tutaj nie wdawał, po prostu podniósł rękę i tyle. Nie, też nie podniósł ręki, o tym to już mówiliśmy w poprzednim odcinku. Teraz radni już rąk nie podnoszą przy głosowaniu. Eee, no i co? To mniej więcej, słuchajcie, tyle, jeżeli chodzi o, o historię pana radnego, o tym, jak sobie, jak sobie radzi w Radzie i nie tylko. Tu swoją drogą było o tym budżecie obywatelskim. Sądzę, że o budżecie obywatelskim nakręcimy też jeden z odcinków w ogóle poświęconych budżetowi obywatelskiemu, bo, bo uważam, że, że to zupełnie za pana prezydenta Trębskiego była to fikcja, ale teraz niewiele się to zmieniło, to znaczy jest niby, jest niby głosowanie.
Ale, ale głosuje się między innymi na przykład za inwestycjami prowadzonymi na terenie czy na majątku instytucji miejskich, tak jak szkoły podstawowe, co uważam jest rzeczą, rzeczą niesłychaną. To znaczy no, no, no miasto w ten sposób pod pozorem budżetu obywatelskiego wydaje pieniądze na, na swoje instytucje i na, na przysporzenie w swoim majątku, krótko mówiąc. No nie o to moim zdaniem w tej instytucji budżetu obywatelskiego chodzi. Wiele miast, tak jak Łódź, też kiedyś popełniało tego typu błąd, ale już odeszło jak gdyby od finansowania z, z budżetu obywatelskiego inwestycji tak na dobrą sprawę miejskich, na które miasto powinno znaleźć pieniądze i, i w, którymi się powinno samo zajmować, a nie, a nie udawać, że grupa osób występuje, aby zrobić szatnię w szkole podstawowej. No słuchajcie, to, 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 to jest takie, nie. No więc tak, tyle, słuchajcie, do, do następnego razu. Zachęcam do śledzenia. Piszcie, dzwońcie. No, a i słuchajcie, podczas święta, podczas święta kwiatów, warzyw i owoców było mi naprawdę niesamowicie miło słyszeć, słyszeć wasze pozytywne, pozytywne opinie. I jeszcze korzystając z okazji, zapraszam Was serdecznie do zapisywania się na wyjazd do Warszawy na Marsz Miliona Serc, pierwszego października. Bądźcie tam z nami. Na razie, cześć.